Będziemy jechać windą z DRM. Rok budowy 1900. O! Się. Co się stało? Jest winda O jasne Jeden na trzecie. Trzeba zamknąć i wybrać długo przytrzymać ale zabytek taki zejść w peplągu. to jest naprawdę staro... staro o nie jak się zacznę pójdziemy na piętro czwarte Ale mi się trafiło tej pizzy. Teraz to jest unikatem. To jest prawdę. A w ogóle słyszałem, że to jest. Podobnie. O, o, jest, o trudno. Soknąć. Na no, minus jeden. Na pierwsze. To dopiero stare że chciałam tak... przycisnąć, jeszcze się nie szpiecam, jak widać. Co dopiero starocie. O ja. E, zacięliśmy się Piotrek Ty co jest? Halo! Cicho, nie krzycz, spokojnie. Co, co się, się stało? Ej, ich e, Zobacz to tak, najgrań. Zacięliśmy się. Idzzę! E, Piotrek, co ty nacisnąłeś? Nic. Chcę. Nacisnąłeś stop? Nie. No nikt. Parter. Piotrek, zrobiłeś? Nic! Otworzyłem Ja, ja wychodzę. Drzwi. Otworzyłem drzwi. Nie. Co to za złom? Wychodzę stąd. Co to za złom? Ja się ze złami żegnam, bo jest jakaś awaria. Co to za złom? Pa.